Halo, panie Żulu, co pan do chuja Wacława wyczynia? Przecież to jest kurwa pralka, a nie telewizor. No nie, tylko dzień dobry się mówi.
Siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony Benio i witam was już w kolejnym materiale z Władców na tym kanale. Pod ostatnim filmem z panią Frau dojebaliście sporo łapek w górę i zaproponowaliście mi postać Przekliniaka, więc umowa stoi i dzisiaj zajmiemy się właśnie tym oto misiem. Zapraszam do oglądania i pamiętajcie, by również zostawić po sobie Bożą łapkę w górę oraz subskrypcję, aby żaden Boży film was nie opuścił. Lecimy. Przekliniak, miś pluszowy pochodzący z wysypiska, bohater serialu Włatcy Móch. Można go spotkać na cmentarzu, gdzie popija piwko z Marcelem i Pogłownikiem, ale nie za dużo, bo motrociny botwieją. Ma niesamowitą zdolność wpływania na swojego przyjaciela Czesia, przez co wykonuje wszystko, o co poprosi. Często z nerwów, a jeszcze częściej po pijako, wpada w szał i w dzikiej furii wyładowuje się na innych maskotkach, na przykład na przytulasko Anusiaka lub wygadanej lalce, którą spotkał na wystawie jednego ze sklepów. W odcinku Gigant chronił Czesia, podczas gdy ten z chłopakami uciekli koleją do Kaliningradu. W filmie natomiast razem z resztą pluszaków trafił do chińskiego więzienia. Miś Czesia znany jest, jak nazwa wskazuje, ze swojego niezwykle częstego używania wulgaryzmów. Uratował Marcela, Konieczkę, Maślanę, Czesia i Anusiaka przed śmiercią w odcinku Ekskomancja. Jest jedyną postacią wykonaną w technologii trójwymiarowej. Mieszka z Czesiem, Marcelem i Pogłownikiem na cmentarzu. W odcinku Lekcja 21 Miś Przekliniak został porwany przez kloszarda, który go później zgubił, a przechodzący policjanci wyrzucili go do kosza na śmieci, po czym śmieciarka wywiozła go na wysypisko śmieci, gdzie spotkał się z Czesiem, który został też przewieziony na wysypisko, ponieważ wpadł do pojemnika na śmieci, szukając misia. W odcinku Lekcja 32 Gigant wraz z Czesiem, Maślaną, Konieczką, Anusiakiem oraz ich pluszakami uciekł z domu i w Kaliningradzie pomógł im się zabarykadować. Kiedy Czesio chciał być dorosłym, Przekliniak obraził się na niego, gdyż powiedział, że dorośli nie przytulają misiów. W odcinku Lekcja 33 Ekskomancja Czesio, Anusiak, Konieczko, Maślana i Marcel spłonęli w krematorium, lecz Przekliniak poprosił Boga o cofnięcie czasu. Kurwa, muszę przyznać, że zaciekawił mnie ten odcinek. Pozwoliłem sobie nagrać urywek tego i przypomnieć wam, jak Przekliniak dzielnie uratował naszą bandę dzieciaków razem z Marcelem. Umieszczam drogi już urywek z Władców, więc drogi Polsacie, informuję was, że owe fragmenty są brane na podstawie prawa cytatu i nie zamierzam wam podpierdalać całych odcinków. Dziękuję za wyrozumiałość.
Stop! Stop, kurwa! Stop! Zatrzymajcie to, kurwa!
Nie zgadzam się! Nie zgadzam się! Nie chuja! Nie zgadzam się na taki koniec! Niech ktoś to zatrzyma! Niech ktoś zatrzyma! Na Boga! Stop!
Wzywałeś mnie, pluszowy bycie?
Nie wiem, kurwa, chyba tak. Ej, nie jestem żaden bycio, a ty kto?
Jestem, który jestem.
No to słuchaj, tak nie może być! Nie można spalić Czesia, nie można spalić Konieczki, Anusiaka i Maślany, nie można spalić Marcela!
Dlaczego?
No bo to chujowy pomysł jest! Dlatego!
Nigdy nie patrzyłem na to od tej strony. Co mam zrobić?
Trzeba to cofnąć! Trzeba cofnąć czas w pizdu!
Zdajesz sobie sprawę z konsekwencji załamania kontinuum?
A jebać kontinuum!
Dobrze więc, jebać kontinuum.
Ja pierdolozo! Ale się porobiło!
Cebula staniała, za cóż ja sobie kurele
Marcel! Marcel!
Siemka, przekliniak, co jest?
Uważaj w dupę jeża, bo się potkniesz!
W pyzdrę zbuja, ale bym jebnął! Dzięki, Michu! Cebula staniała, za co ja sobie kurę sprawiał?
Dzisiaj w ramach zajęć z predyspozycji do zawodu dowiecie się, na czym polega praca.
Broń się, stara torbo!
Ratunku! Ratunku!
Broń się, stara torbo!
To był przekliniak?
Nie wiem, nie zauważyłem.
Co robimy?
Wpytka Zbysia, jadę do domu.
Jeśli jeszcze film stoi i ma się dobrze, to zajebiście. Dzisiaj postanowiłem zaserwować wam takie oto fragmenty odcinków. Dajcie znać, czy lubicie oglądać takie materiały. To tyle jeśli chodzi o naszego ulubionego przekliniaka, ale jeszcze nie oznacza to końca filmu. Otrzymałem od jednego z widzów prośbę o analizę odcinka pod tytułem Pozytywne wibracje. W nim miałem doszukać się informacji o tym, jakoby Czesio pokazuje chłopakom coś, o czym widzowie nie wiedzą, czym to może być. Teorii jest wiele i mogłem je przytoczyć. Pierwsza opcja. Czesio mógł chłopakom pokazać poduszkę diabła, ale może się to nie sprawdzić, ponieważ ową podochę zajomał w następnym odcinku. Druga opcja. Czesio mógł im pokazać wacka i choj. Trzecia opcja. Czesio mógł już wcześniej zdobyć smoczą zbroję w wersji unikatowej i dlatego chciał się podzielić tą wieścią. Czwarta opcja. Czesio pokazał swoje jelito. Piąta opcja. Czesio mógł zademonstrować chłopakom, jak pani Frau używa wibratora.
Dzięki za obejrzenie tego materiału. Dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach na tym kanale. Mam już od was parę ciekawych propozycji, które mam nadzieję, że rozważę. Zapierdolcie akuratnego lajka i subskrypcję Bożą, aby żadne wideo was nie ominęło. Łączę pozdrowienia i do usłyszenia.